Witam Was bardzo serdecznie. No, dawno nie byłam tu na tej scenie, chociaż tak blisko mieszkam, bo za rogiem. Chciałam coś powiedzieć o sobie. Rzeczywiście od 13 lat prowadzę sobie Witte Centrum Promocji Zdrowia i tak myślę, że każdy dzień zbliża mnie bardziej do poznania jakby naszej, że tak powiem, naszej struktury ludzkiej, o tak, i umysłowej. Powiem szczerze, że zaskakuje mnie życie każdego dnia i każdego dnia daje mi coś nowego. Dzisiaj wymyśliłam sobie, może o tak, jeszcze na wstępie, bo tak rzeczywiście ta scena lekko stresuje. Na wstępie chciałam podziękować tutaj naszym świadomym kobietom, że zechciały mnie dołączyć do swojej wspaniałej grupy. Jest to dla mnie dzisiaj też zaszczytem tutaj z wami być. No natomiast przejdę już teraz do rzeczy, czyli do mojego tematu. No jeśli recepta na długowieczność, no to co? No to pomyślałam sobie tak, że należałoby przeanalizować nasze uczucia, nasz umysł razem kompatybilnie z naszym ciałem, co skrzętnie cały czas gdzieś tam sobie rozwijam i szukam metody na to, dlaczego chorujemy, dlaczego mamy swoje słabości, dlaczego właściwie nie ma w nas tej mocy życia, jaką ma nasze serce na 120 lat. Więc dzięki tym wszystkim poszukiwaniom nagle dotarłam do zakątków medycyny wschodu, czyli medycyny chińskiej, która zainspirowała mnie całym sercem, dlatego że ona tak naprawdę rzeczywiście nie tylko ze słowa holistycznie, ale rzeczywiście z całokształtu holistycznie potraktowała człowieka jako całość natury. Medycyna chińska wyselekcjonowała sobie, słuchajcie, najważniejszych 5 punktów w naszym organizmie. 5 punktów zwanych 5 elementami. Jednym z elementów są oczywiście nerki, które nas filtrują, czyszczą, które związane są z wodą, z płynem. Jest to element wody. Kolejny element to jest element drzewa. Element drzewa związany jest z wątrobą, z pęcherzykiem żółciowym, czyli z metabolizmem naszym ogólnie pojętym. I jest to dlaczego element drzewa? Bo kojarzy się z wiosną. My w tej chwili jesteśmy, słuchajcie, w elemencie drzewa, więc jeśli odczuwacie jakiś słabszy metabolizm, problemy z woreczkiem żółciowym bądź bądź jakieś obciążenie metaboliczne, no to macie wszelkie prawo do takich właśnie odczuć. Kolejnym elementem jest ogień. Ogień, czyli serce. Serce nam się kojarzy z uczuciami, z powerem, z miłością, więc to jest ogień. Kolejny element jest to ziemia, czyli to już jest nasza stabilność, najczęściej kobieca. Jest to trzustka, śledziona, jelito cienkie, czyli już to jest ta stabilność taka endokrynologiczna, że tak powiem. No i już ostatnim elementem to jest element metalu, czyli płuca, oddech i to jest już czas jesieni, kiedy przygotowujemy się do zimy, czyli musimy się wzmocnić. Ale to są takie, szablon, powiedziałam. Natomiast po cóż były sformułowane, po co było sformułować 5 elementów? Są to takie centra w naszym organizmie, które mówią nam, że bezwzględnie bez naszej głowy i naszych uczuć nie dzieje się nic w naszym organizmie tak naprawdę. I teraz, kiedy byśmy sobie przejrzeli tą wodę, czyli nasze nerki, nasz pęcherz moczowy, co temu towarzyszy? Temu towarzyszy smutek, zwyczajnie strach, takie uczucie bardziej bojaźni, strachu w taki sposób. Zobaczcie sobie, jeśli mamy jakieś problemy, kamienie na nerkach, jakieś złogi na nerkach, czy ciągle nawracające problemy z pęcherzem, przestańcie sobie na chwilę, włączcie sobie wewnętrznego lekarza i zobaczcie, czy nie ma właśnie jakiejś bojaźni, czy ja się nie boję, nie boję się życia. To jest taki element. Jeśli mamy ciągle nawracające infekcje płuc, to jest smutek. To jest też, że tak powiem, takie roztargnienie, gdzie chcielibyśmy wypowiedzieć się, chcielibyśmy zaistnieć, nie wiem, mieć swoje zdanie, a boimy się tego, czyli wycofujemy się. Ja pamiętam kiedyś takie eksperymentowaliśmy w terapiach i mieliśmy różnych ludzi z ciągłym nawracającym zapaleniem płuc. Bywało tak, że byli oni cichutcy, a raczej wycofani i okazywało się, że wystarczyło wyleczyć to zapalenie płuc po prostu tym, że pozwalaliśmy im się wypowiedzieć, wykrzyczeć, czyli swoim zdaniem tak naprawdę. Czyli pamiętajcie, płuca to jest zawsze smutek. Smutek głęboko kłębiony, który jest gdzieś tam wewnątrz nas, który boi się uaktywnić na zewnątrz. Jeśli chodzi o tą ziemię, tą naszą stabilność, tą naszą trzustkę, tą naszą endokrynologię, tą naszą kobiecość, to jest zawsze rozważanie, słuchajcie, czyli wszelkie problemy z trzustką, od cukrzycy po jakieś poważniejsze schorzenia, jak najbardziej zawsze wiążą się z rozważaniem życiowym, czyli tak naprawdę dużą wrażliwością, przejmowaniem się, analizowaniem, rozważaniem. To są takie uczucia najczęściej, takie aż upierdliwe, można powiedzieć, czyli tak naprawdę chodzą za nami, już nie chcemy, ale dalej ciągle myślimy, ale dlaczego, ale po co. I tak to wygląda.
Przechodząc do kolejnego elementu wątroby, to jest złość. To jest najczęściej złość. Złość taka zakorzeniona w nas, to jest, nie wiem, słaba tolerancja świata zewnętrznego, taka ogólnie pojęta złość, czyli nie jesteśmy wtedy uznawani za empatycznych, za takich miłosiernych i otwartych do ludzi. No i został nam ogień, zostało nam serce, a to jest wbrew pozorom radość, ale głupia radość. Taka po prostu głupawka, która nie daje nam w ogóle jakiejś pewności życia, nie daje nam zupełnie jakiejś stabilności życia. I to jest ta nasza radość. Źle pojmowana, że tak powiem, która też prowadzi do wszelkich schorzeń tutaj układu sercowo-naczyniowego, gdyż nie daje nam pewności i stabilności życiowej tak naprawdę. Więc są to tak ogólnie pojęte powiązania naszych uczuć, naszych emocji z kondycją naszych narządów. Ale pamiętajcie, że chyba najważniejsze jest po tylu latach eksperymentów, analiz, badań i różnych innych dociekań, co z tą naturą ludzką właściwie, o co nam chodzi. Tutaj rzeczywiście cały dzień dzisiaj tłoczymy ten temat. Pamiętajcie, że bez naszej głowy, bez naszego umysłu, bez naszych emocji nie dzieje się kompletnie nic. Dzieje się wszystko za tą sprawą, czyli naszej emocjonalności. I to jest chyba najważniejszy temat, jaki należałoby rozkminić w swoim życiu, stojąc przed jakąś diagnozą, stojąc przed jakąś jednostką chorobową czy jakimś problemem zdrowotnym. Pamiętajcie, że wszystko związane jest z uczuciami. Tak naprawdę jest to jeden wielki, olbrzymi dział, można powiedzieć, medycyny już teraz praktycznie konwencjonalnej, kiedy zaczyna się wtłaczać przede wszystkim leczenie psychosomatyczne. Teraz w tej chwili najskuteczniejszym leczeniem onkologicznym, słuchajcie, jest leczenie, gdzie na sam początek zaczyna się terapię psychologiczno-onkologiczną tak zwaną. Czyli tak naprawdę, kiedy uświadamia się człowieka, aby znalazł w sobie siłę, aby znalazł w sobie to źródło i ujście i sens, dlaczego zadziała się ta choroba tak naprawdę. O co mi chodzi z tą psychosomatyką? Psychosomatyka to znaczy, że to jest oddziaływanie naszych emocji na nasze ciało fizyczne. Prosto tak można powiedzieć. I zobaczcie takie przykłady proste, życiowe. Czasem jest tak, że bez uzasadnienia medycznego ktoś po prostu zwyczajnie cierpi na boleści bioder, miednicy mniejszej. Nie wiem, co się dzieje, no nie mogę, nie wiem, w nocy nie śpię, no to jakaś choroba reumatyczna pewnie, to, tamto, siamto. No i zaczyna się później terapia psychosomatyczna. A jaki krok do przodu chcesz zrobić? Którego się boisz?
To są biodra. Ktoś cierpi na ciągle chroniczne napięcia tutaj karku, ramion, barków i też tak jest. O tak, o masaże, jakieś tam inne ćwiczenia, to jest wszystko bardzo potrzebne, oczywiście, dlatego że to ciało fizyczne ukaja, ale tak naprawdę problem tkwi tu. Czyli co nosisz na tych barkach, co dźwigasz? Życie jest ciężarem dla ciebie? I zwykle jest tak, że słuchajcie, najważniejsze jest rozkminić, jaki jest problem. Czyli sobie siąść, wyciszyć się, bo każdy z nas, muszę wam powiedzieć, każdy z nas, czy to mężczyzna, czy to kobieta, czy to dziecko, czy osoba dorosła, wszyscy mamy coś takiego w sobie, jak wewnętrznego lekarza. Tak naprawdę my pierwsi jesteśmy lekarzem dla siebie. To my znamy swoje patologiczne objawy, które pojawiają się w organizmie. To my znamy, czy coś jest poza normą, czy jest w normie, czy tak było całe życie, czy się pojawiło nagle. Ale prawda jest taka, że my się musimy nauczyć uruchamiać wewnętrznego lekarza, czyli słuchać swojego ciała, bo ciało daje nam sygnały znacznie, znacznie wcześniej, niż nam się wydaje, jeśli chodzi o nasze słabości fizyczne. To, co dochodzi do naszego ciała fizycznego, to jest już jakby ostatni etap. Natomiast my na początek musimy zacząć słuchać swojego ciała od początku tego, co nam chce powiedzieć. Tych przykładów psychosomatycznych jest cała, cała litania, że tak powiem. Z tym związane są również choroby jelit, wypryski, jakieś choroby atopowe skóry, które też bardzo szybciutko się leczy, kiedy człowiek zacznie wierzyć, że jest wartościowy, że wzrasta mu poczucie własnej wartości tak naprawdę. Także takich przykładów możemy tutaj wymieniać, słuchajcie, całą litanię, ale my naprawdę nie możemy być obojętni temu, bo my żyjemy w takich czasach, słuchajcie, które technologicznie są bardzo rozwinięte. Medycyna poszła bardzo do przodu, jeśli chodzi o diagnostykę. Medycyna poszła bardzo do przodu, jeśli chodzi o sprzęt diagnostyczny. Natomiast zagubiliśmy w tym czasie tej wzrostu technologii, zagubiliśmy siebie. Zagubiliśmy odnajdywania czegoś w sobie, czyli tak naprawdę zagubiliśmy zasady zdrowego żywienia, zagubiliśmy swoje emocje, bo pędzimy, bo się spieszymy, bo nie mamy czasu przystanąć, a kiedy musimy przystanąć, to najczęściej to jest taki etap, kiedy rzeczywiście musimy poważniej się sobą zająć.
No i to właśnie chciałam dzisiaj Wam przedstawić. Mam bardzo mało czasu, ja nawet nie wiem, jak go mam kontrolować tutaj. Chciałam przedstawić ten temat. Dlatego też go nazwałam, że ulecz umysł, a uleczysz ciało. I powiem Wam, że z ostatnich, zresztą nawet nie z ostatnich, to jest standard. Jeśli ktoś jest pozytywnie nastawiony do czegokolwiek w swoim życiu, nie mówię tylko o zdrowiu, ale przede wszystkim, to jak Wam się wydaje? Łatwiej dochodzi do zdrowia, ma szansę? Czy raczej idzie w kierunku pogłębienia choroby? Oczywiście, że rzadziej choruje, łatwiej wychodzi, nawet z głupiej infekcji tak naprawdę. Zawsze, kiedy włączymy ten pesymizm, kiedy nie włączymy takiej wewnętrznej swojej mocy, pozytywizmu, no to słuchajcie, choćby nie wiem jaka była diagnostyka, choćby nie wiem jaki był sprzęt i jaka pomoc oferowana, to bariera jest w nas, bariera nie do przeskoczenia. To my jesteśmy pierwsi, którzy dajemy sobie prawo na zdrowie, na siłę i na szczęśliwe życie. Więc chciałam to nadmienić, gdyż przez naprawdę już teraz wiele lat cały czas ten temat jest poszerzany, cały czas przez nas w różnych gronach.
Pozostało ci 5 minut.
No to jest na przykład zawał teraz. Także <laughs> dziękuję. Także w każdym razie, tak jak mówię, chciałam może teraz spuentować całą tą moją wypowiedź. Pewnie mogłabym mówić więcej, pewnie mogłabym powiedzieć jeszcze więcej z własnych doświadczeń, ale jedno, co chciałam wam powiedzieć. Pamiętajcie, nic się nie dzieje bez nas. I tak naprawdę uruchońmy w naszym organizmie miłość do siebie, tak naprawdę, do własnego organizmu. I wtedy słuchajmy go, włączmy świadomość, włączmy swoje moce, bo pamiętajcie, że bez naszych mocy, moce innych diagnostów są zupełnie bez znaczenia. Także tą puentą chciałam zakończyć dzisiejszy wykład i zachęcić Was do tego i nie, nawet powiedzieć Wam, jesteście cudowne, po prostu. I każdego dnia sobie to mówcie, życie jest cudem. Naprawdę, nie udręką, bo pracujemy, bo nie mamy czasu, bo pieniędzy, bo czegoś. Nie, życie jest cudem. I to cudo należy każdego dnia podnieść na ręce i powiedzieć dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.